Media społecznościowe obiegła informacja o pozwie sądowym wniesionym przez aktorkę Scarlett Johansson przeciwko firmie OpenAI. W poniedziałek, dwudziestego maja, wydała ona oświadczenie, w którym oskarżyła firmę o bezprawne wykorzystanie jej głosu w nowym chatbocie ChatGPT cztery. Według słów aktorki we wrześniu ubiegłego roku otrzymała ona od C E O firmy Sama Altmana propozycję użyczenia swojego głosu do nowego systemu. Altman miał wówczas przekonywać Johansson, że dzięki temu może ona wypełnić lukę między firmami technologicznymi a twórcami i pomóc konsumentom poczuć się komfortowo w obliczu nadchodzących zmian związanych z rozwojem sztucznej inteligencji. Aktorka ostatecznie odrzuciła tę propozycję, tłumacząc się względami osobistymi. Jednak jak twierdzi, dziewięć miesięcy później jej bliscy oraz ogół społeczeństwa zauważyli, że nowy system o nazwie Sky brzmi niemal identycznie jak ona sama. Johansson przyznaje, że była zszokowana i zła, że Altman posłużył się głosem tak podobnym do jej własnego i zdecydowała się wytoczyć firmie batalię sądową. Jak nie trudno jest się domyśleć, prezes firmy stanowczo zaprzeczył, jakoby głos Sky był imitacją głosu Scarlett Johansson, a firma podkreśliła, że został on nagrany przez zawodową aktorkę wraz z innymi głosami, które są nadal dostępne. Jednocześnie OpenAI odmawia ujawnienia nazwisk aktorów, którzy udzielili swoich głosów. Sprawa ta otwiera nowy rozdział w dyskusji na temat praw autorskich i ochrony wizerunków w dobie szybko rozwijającej się technologii sztucznej inteligencji. Prawnik wynajęty przez aktorkę w piśmie do OpenAI przyznał, że nie może się doczekać, kiedy zostaną wypracowane rozwiązania i powstanie odpowiednie prawodawstwo, które pomoże chronić prawa każdego z nas. Afera z OpenAI jest bez wątpienia jednym z najgłośniejszych wydarzeń ostatnich tygodni w świecie technologii i rozrywki. Sprawa ta z pewnością będzie miała daleko idące konsekwencje nie tylko dla samej firmy, ale i również dla całej branży A I. Pozostaje mieć nadzieję, że w wyniku tej sytuacji uda się wypracować skuteczne mechanizmy, które zagwarantują ochronę praw twórców i artystów w obliczu postępującej cyfryzacji. Tak jak zawsze, zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.